Moi drodzy bliźnięta, a dokładnie seks z bliźniętami. Co takiego seks z bliźniętami nam może dać? Pamiętajcie, bliźnięta mają złote ręce, od tego trzeba zacząć. U nich musi być stymulacja, coś się musi dziać, zabawa. Seks to nie jest tylko akt miłosny, to jest też akt mentalny. To jest jeden, ogólnie znaki powietrzne lubią łączyć akty miłosne z aktami mentalnymi, czyli to musi być pożywka zarówno dla ciała, jak i dla głowy. Więc one lubią, jak coś się faktycznie dzieje, eksperymenty, próbowanie nowych rzeczy, stymulacja. Partner nie może być po prostu kolejną osobą, z którą się spotykają, choć faktycznie Wenus w znaku Bliźniąt ma złą reputację, bo pojawia się często w sytuacjach, w których są trójkąty, o ile nie czworokąty, także że może być więcej niż jedna osoba w relacji. Natomiast bliźnięta muszą być zainteresowane, zaintrygowane drugą osobą. Mają krótkie skupienie uwagi, dlatego często mają opinie znaków, które przeskakują. One po prostu potrzebują, żeby partner był osobą, która je wciąga do tego, żeby coś się działo. Lubią być zauważone, lubią, żeby ta osoba też wychodziła z inicjatywą. I to jest fajne, bliźnięta są dualne, więc tutaj raz jednego dnia będą poddawały się, więc będą ulegały tej drugiej stronie, a następnego dnia mogą być bardzo dominujące, więc one lubią takie zmiany ról. Częste zmiany pozycji, to nie znaczy, że pozycje nie są głębokie, tylko lubią, jak coś się zmienia, więc powtarzanie tego samego w kółko, w koło Macieju zdecydowanie nie będzie im odpowiadało, gdzie są znaki, które po prostu lubią repetytywność i im to pasuje. Rozmowy telefoniczne, seks telefon, seks wiadomości, lubią być takie nakręcające, u nich seks zaczyna się poza sypialnią, wcale nie musi zaczynać się w łóżku, więc tutaj u nich taka gadka, takie nakręcanie, jakieś takie podrywy. Podrywy mogą jak najbardziej się pojawiać, mają złote ręce, one umieją wiele rzeczy rękoma zrobić, więc naprawdę potrafią być bardzo kreatywne w wykorzystaniu swoich dłoni. Ręce, ramiona mają bardzo wrażliwe, dłonie, usta. Usta są bardzo wrażliwe, one w końcu tutaj, to jest znak, który włada komunikacją, rozmową, więc stymulacja musi być. Bardzo często bliźnięta mają opinię świetnych pocałunkach, świetnie się całują. Bielizna musi być fajna, ciekawa, przebieranki różnego rodzaju mogą się pojawić, zabawy w łóżku, zabawki w ogóle w łóżku. Mogą dużo gadać w trakcie, więc potrzebują też rozmowy, takiego właśnie jakiejś pikanterii. Dla bliźniąt musisz młodzieńczo wyglądać, czyli jeżeli coś lubią, to to musi być wykorzystane. Lubią, jak ta partner, partnerka zawsze dba o siebie. Dość częstą dewizą bliźniąt jest to, że zwracają uwagę na włosy. Wielu z nich lubi krótkie włosy, czyli nie jakieś długachne, tylko krótkie. Język zwinny. Ewidentnie w końcu komunikacja, moi drodzy, tutaj te wszystkie części ciała działają. Zwracają uwagę na wasze dłonie, czyli paznokcie, czyste, czy możecie drapać, lubią dotyk palcami bardzo, same lubią się w ten sposób bawić, tego typu stymulacja. W seksie oralnym bardzo się sprawdzają i to też jest jedna z ich rzeczy. Natomiast Tak jak powiedziałam, różne style. Tylko pamiętajcie, co bliźnięta potrafią. Namówić drugą osobę do wielu rzeczy. Bo lubią być eksperymentować, lubią próbować, lubią wymyślać nowe rzeczy, mają spore ego i dość dużą siłę przebicia. Na pewno będą miały taką fajną energię przekonywania, więc jeżeli idziesz do łóżka z bliźniętami i zastanawiasz się nad tym, czy coś spróbować, one Was namówią. One będą miały przekonać Cię do tego, żeby zrobić coś inaczej i w inny sposób. Natomiast pamiętajcie, mają dość spore ego, taki lekki bywają, mają często przerost formy nad treścią. I uwaga, wasze igraszki mogą być zaangażowane więcej niż jedna osoba, w sensie rozmowy mogą się dzielić swoimi podbojami i informacjami na temat tego, jak było. Więc jeżeli komuś to nie pasuje i może czuć się urażony, no to auć, zaboli.